A ja się teraz pobawię w tęczę autek. Czerwone.
Brązowe!
Brązowego nie ma w tęczy.
A, no tak.
A ja myślałam, że wiesz wszystko o wszystkim.
Bo wiem, zapytaj mnie o coś.
No dobra, gdzie byłam, zanim się urodziłam?
Aj, zadaj inne pytanie.
Mogę prowadzić auto?
O, no jasne, nie.
Czemu?
Bo nie dosięgasz do pedałów.
To fakt.
Zielone.
A jeśli Bingo zajmie się pedałami, a ja chwycę za kierownicę?
Cóż, jeśli złapie was policjant, będziecie musiały zapłacić sto dolarusiów.
Nie złapie nas. Będziemy jechać szybko.
Auta policyjne są dużo szybsze.
Ale my mamy pełny bak. Możemy jechać długo, a jemu zgaśnie auto.
Wtedy wsiądzie w helikopter.
To wjedziemy do tunelu i znikniemy mu z oczu.
Wtedy wyląduje i wsiądzie na motocykl i znajdzie was w tunelu.
Ale tam będzie dziesięć czerwonych aut, dokładnie takich jak nasze, i jeżdżący dookoła. I wtedy nie będzie wiedział, którym jesteśmy.
A kto poprowadzi te inne auta?
Szoferzy!
Szoferzy? Skąd niby weźmiesz dziesięciu szoferów?
Od królowej ukradniemy jej.
<laughs>
A wiesz, tak, dałoby się zrobić.
Hurra! To to możemy poprowadzić?
Dlaczego tak się rwiecie do prowadzenia?
Bo my lubimy te fajne psikacze. Możesz je włączyć?
Ale szyba jest czyściutka.
Proszę! Bingo, podwójne proszę minki.
O, w porządku.
Jej! Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Nie, nie będę marnował wody.
Zrób to!
Zrób to!
Zrób to!
Hej!
Dlaczego zatrąbiłeś?
Ach, ten facet w pomarańczowym aucie to nie najlepszy kierowca.
U, pomarańczowe gdzie?
Ty jesteś dobrym kierowcą?
Tak?
A jesteś najlepszym na świecie?
Prawdopodobnie.
Uuu, wow.
Czerwone światło. Blue, czy ty wiesz o tym, że żółte autko, że małe krasnale ogrodowe wspinają się na słupy ze światłami i malują je na kolorki?
O!